Cześć, to ja Krzysztof. A właściwie cześć i czołem kluski z rosołem. Tylko zamiast rosołu i klusek będzie dzisiaj bulion warzywny. W wielu przepisach na Thermomix znajdziecie, mm, znajdziecie jako jeden z składników koncentrat bulionu warzywnego, koncentrat bulionu drobiowego, koncentrat bulionu wołowego. Osobiście uważam, że najbardziej esencjonalny, najbardziej nadający smaku potrawą jest bulion warzywny, dlatego przygotowuję go systematycznie, dzieląc się ze swoimi bliskimi. Ponieważ jest okres świąteczny, pomyślałem również, że taki bulion warzywny będzie fajnym prezentem, fajnym gadżetem, fajną rzeczą, którą można komuś sprezentować jako drobny upominek pod choinkę. Do przygotowania bulionu warzywnego będą nam potrzebne oczywiście warzywa, marchewka. Ja odrobinę pietruszki jeszcze dodaję, cebula, ser parmezan lub inny twardy ser, seler naciowy, cukinia, pomidor, grzybek, najlepiej świeży. Ja wykorzystam grzyby suszone, które wcześniej namoczyłem. Będzie nam oczywiście potrzebna mieszanka świeżych ziół. Mogą to być dowolne zioła, które lubicie. Może to być szałwia, może to być rozmaryn, może to być oregano, tymianek, kolendra, bazylia, co tylko sobie wymarzycie, oraz listki pietruszki. Na końcu spisu naszych składników jest jeszcze sól morska oraz odrobina białego wytrawnego wina. Przygotowanie tych wszystkich produktów zajęło mi około piętnastu minut. Zaczynamy więc przygotowanie koncentratu bulionu warzywnego. Rozpocznij gotowanie. Wrzucamy twardy ser, parmezan. Ja mam jakiś inny. To jest hiszpański jakiś ser, nie jest to parmezan. Nie szkodzi. Ser fantastycznie zmielony. Na dowód proszę uprzejmie. Odłożymy go na bok, ponieważ ser de facto dodawany jest na samym końcu przepisu. Jak nam troszkę zostanie na ściankach, w ogóle się tym nie przejmujcie. Dalej. Seler naciowy.
Dalej. Marchewka. Ja dodałem jeszcze odrobinę pietruszki. Cebula. Pomidor. Czosnek. O którym zapomniałem, ale już go przygotowuję. Liście laurowe. Damy nawet dwa. Mieszanka ziół. Natka pietruszki dodana. Cukinia. Grzybki. Tak właśnie wygląda nasza masa warzywno-ziołowa. Teraz będzie trzeba ją troszkę odparować, dodać sól, wino i poczekać. Warzywa oczywiście, jeżeli są na ściankach, możecie je zdjąć kopystką do środka naczynia miksującego. Zrobione. Przecież mówiłem, że będę dodawał sól. Sól jest naszym tutaj konserwantem. Uwierzcie mi, bulion warzywny, który przygotujecie w Thermomixie, trzyma się w lodówce naprawdę długo. Oliwa z oliwek. Zapomniałem o niej.
Przykrywamy i tak jak ostatnio, żeby odparować, nie trzeba um, zatykać całkowicie tej, um, tego otworu w naczyniu miksującym. Wystarczy, że przykryjemy to sitkiem i sprawa załatwiona, nie będzie bulion rozpryskiwał nam się na całą kuchnię. Odparowanie tej e, naszej masy warzywnej zajmie nam około dwudziestu minut, a później zobaczymy, jak to wyszło. Zobaczmy, jak wygląda, jak wygląda nasz bulion warzywny po odparowaniu. Wygląda mniej więcej tak. Aromat bulionu, aromat warzyw, aromat ziół unosi się w całym mieszkaniu. Ostatnią rzeczą, jaką należy zrobić, to dodać do naszej masy warzywno-ziołowej, do naszej masy z, z solą, z winem, rozdrobniony wcześniej parmezan. To jak wygląda nasza masa bulionowa, jak wygląda nasz koncentrat bulionowy. Tak właśnie wygląda. Należy teraz już go tylko przełożyć do słoiczków, zakręcić i korzystać. To wszystko na dzisiaj. Jak widzicie, cztery, właściwie trzy i pół słoiczka bulionu, koncentratu bulionu warzywnego są gotowe. One przez to, że ten bulion, ten koncentrat jest gorący, same się jeszcze zawekują.
I właściwie trzeba je tylko przechowywać w lodówce i korzystać do przepisów. Możecie wykorzystać je do wszystkiego, do przyprawiania mięsa, do przyprawiania zup, do robienia sosów, do czegokolwiek Wam się tylko może przydać. To wszystko na dzisiaj. Dobre z dobrym nie może być złe. Pozdrawiam Was serdecznie.